Hej słodziaki, a dzisiaj zrobimy zakupy w sklepie Weroniki Sowy, czyli Wersow Store.
Co kupimy?
Mam nadzieję, że same urocze rzeczy, ale najpierw, jeśli jakiś zabłąkany słodziak mnie jeszcze nie subskrybuje, ma teraz czas narobić i kliknąć czerwony przycisk subskrybuj. Jeśli taka seria Wam się spodoba, koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, to my zrobimy zakupy w kolejnym sklepie. A jakim? Piszcie koniecznie w komentarzach. Dzisiaj wydamy pewną sumę pieniędzy na gadżety i ubrania z Wersow Store. Mam kilka rzeczy upatrzonych, ale jestem ciekawa, co Kitek uważa o tych rzeczach, które chce wybrać. Ale co tu dużo mówić? Zobaczmy, co takiego Weronika ma w swoim sklepie. Bo jeszcze nigdy tam nic nie kupowałam. Trzeba to zmienić. Dobra, już jesteśmy na sklepie naszej Weroniki Sowy i zobaczymy, co takiego by tutaj wybrać.
Weźmy sobie piłkę plażową.
Ale my nie idziemy już na plażę. <gasps> Mój kreatywny dziennik od Weroniki. Czekaj, damy na karcie drugiej, dobra. Co my tu jeszcze mamy?
Snowbox! Tam jest czapeczka z wersowką.
To? Ej, ładna ta czapeczka. Szalik ładny, no.
Fajny szalik.
<gasps> Zakochałam się właśnie, czekaj, to jest różowe etui z logiem sówki. Nie poruszajmy w tym filmiku kontrowersji, jakie niesie ze sobą ta sówka. Przesłodkie.
Weronika Sowa.
Ej, to ja chcę to. Dziennik też na pewno. Dajcie mi koniecznie znać, co wy byście chcieli ze sklepu Weroniki.
A ty nie chciałeś tego różowego?
No ja wziąłam ten różowy.
A nie ten obok?
Ten jest ładniejszy.
To nie jest różowy, to jest złoty.
No nie, on jest ładny, różowy.
Nie.
No zobacz.
Tam była chmurka obok.
Gdzie?
Tam było tu i z chmurką.
To?
To jest chmurka? No, to jest lepsze.
Faktycznie. Z sówką czy z chmurką? Z sówką czy z chmurką? Z sówką czy z chmurką? To są ciężkie wybory życiowe. I teraz druga sprawa, czy etui na iPhone'a 11 Pro będzie pasowało na 12, bo tutaj nie ma 12. Czemu? Sprawdziłam wymiary i się różnią tak dosłownie o milimetry, więc chyba zaryzykuję.
Czapka Wersow.
Szalik beżowy. Zobaczę sobie. Czapkę Wersow też zobaczymy. Skarpetki Wersow! Darujmy sobie.
A jest coś innego jeszcze?
Topy? No niekoniecznie są w moim stylu, mało różowe i za ciemne. To jest w miarę.
Ja myślę, że Weronika ma bardziej taki różowy właśnie sklep.
Ja też tak myślałam.
Pierwszy raz w sumie tutaj jesteśmy.
No, beżowe wszystko. Wiesz, no ona kiedyś się tak ubrała, teraz się tak nie ubiera. Mało tych rzeczy.
Mało.
Wyprzedaże, no to jest to dla nas, czekaj.
Ta już na wyprzedaży, o.
No tak.
Valentine Box.
Ech.
Walentynkowy.
Chcesz mi kupić na walentynki?
Nie, to ty powinnaś mi kupić.
Ja?
A co ja?
Tobie?
A czemu nie? Czemu mnie kamerujesz? Na siebie na kamerę.
<laughs> No jest mi trochę przykro. Myślałam, że będzie więcej gadżetów.
No szczerze też myślałem, że będzie dużo więcej. Może na ekipa to nosi jest więcej.
Właśnie. To może następnym razem ekipa to nosi. Co wy na to?
Ekipa to nosi.
Jeśli chcecie, żebym nagrała moje zakupy w sklepie Ekipa to nosi, napiszcie teraz Ekipa to nosi. Dobra, to ja zamówię parę rzeczy, nie mówię wam jakich i zobaczycie, jak już paczka do mnie przyjdzie. No i dobra, łącznie poszło na to prawie 250 zł, łącznie z dostawą, także czekamy! Widzimy się za parę dni. Plum! Parę dni minęło i nasza paczuszka jest już z nami. Na wstępie wita nas kontrowersyjne logo sówki, ale to pominimy. Przejdźmy do rozpakowywania! Wii! Zaczynamy.
Okej, i dam, dam, dam. I ładnie to wygląda.
Wersow.
Wita nas taka tutaj karteczka. O, jest nawet coś tutaj napisane. O, dziękuję, że dołączyłeś do grona Team Sówki. Łukasz, dołączyłyśmy do Team Sówek!
To dołączy ja?
Ale numer! To tak to idzie? O, no to widzicie, warto było wydać te 250 zł. Mam nadzieję, że pokochasz je tak samo jak ja. Buziaki Wersow. Buziaki Muffina.
Teraz mogę jechać do ekipy?
Nie wiem jak wy, ale ja zawsze nie lubię rozrywać takich rzeczy, bo szkoda mi.
Nie rozrywaj mi sówki!
O!
Dlaczego to zrobiłaś?
Dum, dum, dum. Okej. Ej, ładnie to wygląda, w sensie bardzo ładnie jest to zapakowane. Bardzo uroczo. Wszystkie rzeczy do siebie pasują, no bo w sumie są w podobnej kolorystyce. <gasps> To jest moja etui na telefon, który nie wiem, czy pasuje, więc zaraz to przymierzymy. I wszystko ładnie rozpakowujemy, także po kolei pokazujemy wszystko, co jest w środku. Wii! Wii! Zaczynamy od naszego etui.
Ej, tam nie było sówki.
Oj, zaraz będziesz miał dużo słówek. Tadam!
To jest sówki.
No, tylko że to jest do 11 Pro i ja nie wiem, czy to się zgra z moim telefonem. W ogóle to jest jakieś takie znikające, ten kolor, czy coś, nie? Czy on jest po prostu taki? <gasps> Wow! O, ja cię kręcę, czekajcie, ja to wyjmę z tego pakowania. Co? Ja się zastanawiałam, na jakiej zasadzie to zmienia kolor. A tam jest płyn w środku. Ale czadzior. Taki różowy.
Mogę sobie pożyczyć?
Ej, poczekaj, najpierw przymierzymy, czy to w ogóle pasuje na mój telefon. Póki co na moim telefonie mam takie etui, które uważam, że jest przeurocze. Jeszcze znajoma mi zrobiła takie boskie, jak to się nazywa? Zawieszka? Zawieszka na telefon chyba, charmsik, no nieważne. Na niej jest napisane Muffina i xkitek. Uroczo i jest cukiereczek, ale dobra, chwila, spróbujmy to wcisnąć. A więc chwila prawdy, czy to w ogóle będzie pasować na mój telefon. Miejmy nadzieję.
Nie,
O matko, to będzie porażka.
nie pasuje.
Totalnie. Ech, ale mi przykro teraz.
<laughs>
Dobra, może ja to przykleję jakoś do tego, albo wytnę samo to.
Ile za to zapłaciłaś?
No, <laughs> dużo.
No i co z tym zrobisz?
Ale patrz, jakie jest ładne.
Co ty z tym zrobisz? Powiedz mi.
No, wiesz co, oprawię w ramkę. Ja wcześniej nie szczaiłam, ale to świeci w ciemności.
Teraz patrzymy czapkę.
Szalik! <laughs> I nasza czapeczka, która będzie mnie grzała już niedługo, bo w sumie już idzie jesień. Powiem wam tak, ogólnie kolor jest taki troszeczkę mniej beżowy, tylko taki szarawy się robi przez te nadruki czarne. Logo jest tutaj, znaczy logo. Inicjały są trochę niewyraźne.
W sumie na kamerze w miarę dobrze to wygląda.
No, w miarę tak. Może masz oczopląs po prostu, rozumiesz, jak na to patrzysz.
No możliwe.
Nie no, wydaje mi się, że jest okej. Ona nie jest za ciepła, czyli na jesień będzie idealna. Nie na zimę, tylko na jesień, czyli na teraz, więc się w sumie cieszę. Zaraz ją przymierzę, zobaczę, jak w niej wyglądam. No i co? No i będę w mojej wersówce chodzić sobie na spacerki. Prawda, kitek?
Żebyś nie odleciała czasem.
Kitek.
No co?
O, tutaj mamy takie sznureczki, proszę bardzo, od pompona.
Będziesz sobie mogła przywiązać do czoła, żeby ci
Mi czapka nie spadła.
<laughs> Okej.
No bo to są, ci mówię.
Też mi się tak wydaje. Teraz przyszła pora na moją ulubioną rzecz, czyli ten szalik z inicjałami. Powiem wam, że naprawdę mi się podoba. Jest taki, też właśnie taki idealny na jesień, bo nie jest za ciepły.
A ten już jest taki beżowy, beżowy.
No, on ma ładny kolor, no bo zobaczcie sobie porównanie. Ten jest takim szarym beżem, a ten jest taki cieplutki, więc nie poleciłabym czapki, bardziej bym poleciła ten szalik i zaraz się też w niego ubiorę, zobaczę, jak wyglądam, bo szczerze, naprawdę miałam do niego dużo nadzieję i chyba mnie nie zawiódł. Serio.
Chyba że się popruje.
Kitek.
No co?
Chyba że ty go poprujesz.
Możliwe. O, zrobimy test wytrzymałości.
Tak się nie robi. Zapomnij!
Ja z jednej strony będziemy przeciągać go jak linę. To ma być rzetelny sprawdzian.
<laughs> Nie.
Proszę.
Zwijamy kanapeczkę. Przymierzamy!
Czemu stoisz na łóżku?
Szaliczek jest serio przeuroczy, bardzo mi się podoba. Co w nim uważasz, Kitek?
Weź tak zarzuć, nie widać go całego. Aż coś spadło.
O!
O, teraz lepiej. Pokaż czapeczkę.
W sumie nie wyglądasz tak źle. W sensie w ich zestawieniu wyglądało gorzej, ale tak mi się podoba.
Okej.
Będę miała na jesień.
Wersówka.
I ostatnio to dziennik Wersow.
To jest bestseller.
Mój... <laughs> A gdzie?
Na dole tak piszę.
A tu faktycznie.
<laughs> No i to jest, pokaż, tego nie widać.
A to jest nadrukowane w ogóle. A to jest nadrukowane, rozumiesz?
Bestseller. Wiem.
Tak, w każdym razie mój kreatywny dziennik od Wersow. Zobaczymy w ogóle, co to jest, bo szczerze nie mam pojęcia. Nawet mogę się podpisać tutaj, żeby było.
Czekaj, zróbmy analizę pierwszej strony.
Chmurka!
Chmurka, sówka, serduszko.
Sówka.
Tam są filmy, nagrywanie.
Instagram. I zapraszam na mój Instagram. Link macie w opisie i nazywam się MUFFINAART. To jest Muffinka! Ej, patrzcie, to jestem ja! Jak miło, no zobaczcie.
Wiedziała.
A co mamy z tyłu?
Matko. Idealny. No i tyle przeczytałem, już wystarczy. Jezu, jaki dziubek Wersow tam robi, co?
Ojejciu, faktycznie. Ja bym tak chyba nie umiała. Dobra, no to zaczynamy go przeglądać. W ogóle to wygląda, jakby był kołowy, rozumiesz? Fajnie. Okej, to nasz dziennik. W ogóle wszystko się tak ładnie do siebie wpasowuje, więc fajnie to wygląda z naszą przeuroczą chmurką. I zobaczmy, co tutaj takiego jest. Okej. On jest naprawdę kreatywny. Jak byłam mała, uwielbiałam właśnie takiego typu rzeczy i w sumie do tej pory lubię, ale ostatnio nic takiego nie wpadło w moje ręce. Mój spis treści też mega. Ej, coraz bardziej mi się to podoba. Nie sądziłam, że coś takiego tu znajdę. Tutaj wszystkie informacje, jakie mogę mieć o sobie. Najlepszy youtuber, najlepsza youtuberka. xkitek MUFFINAART. Tutaj wpiszcie, jakbyście to mieli, pamiętajcie. <laughs> Najlepsi przyjaciele MUFFINAART i Kitek. Tutaj też.
My się przyjaźnimy?
Nie no, w sensie, że z osobami, naszymi widzami.
A.
Znowu ja! Muffinka! I tu! I chmurka! Marzenia, jakie mamy. To jest bardzo ładnie zrobione, takie niby akwarelka. Tu, łomatko, nie spodziewałam się. Okej, co my tutaj mamy? Puder? Czemu? Make-up challenge? Próbki testery. Aha, czyli tutaj mamy wypróbować nasze na przykład pudry, podkłady. Czyli takie jakby kolorowe swatche.
Ej, ja wiem, co mi to przypomina.
Popcorn.
Pobawmy się w zniszcz ten dziennik.
Nie!
Sówka atakuje!
Łukasz, uspokój się!
Co? Ej, to na pewno jest niż ten dziennik.
Nie, to nie jest niż ten dziennik.
Jak nie? Przecież tam było pomaluj czymś. Teraz wyrwij kartkę, piszę.
O, ej, zobacz! Weronika, jak jeszcze była w różowych włosach i frizz w różowych. Strasznie mi się podobała w tej wersji. On jest bardzo ładnie zrobiony. O nie, phone case. Tak, przypomina mi o tym, że ten phone case nie pasuje na mój telefon. O, może go tak patrz! No pasuje idealnie.
No teraz musisz go wkleić po prostu.
No, na ślinę.
Wklejasz, przyklepujesz. Idziemy do domu.
<laughs> Hej no. Ogólnie powiem wam, że cały dziennik jest bardzo fajnie zrobiony. Jak była mała, strasznie chciałam mieć coś takiego, więc z koleżankami same to robiłyśmy. No ale wiadomo, nam tak fajnie nie wychodziło. A to jest wszystko już gotowe do wypełnienia, także no nic, tylko działać.
Wystarczy tylko zniszczyć.
Nie.
Jak? No przecież to wygląda jak zniszcz ten dziennik.
Jeśli mam być szczera, z tych wszystkich rzeczy najbardziej podoba mi się właśnie dziennik, a najmniej obudowa, bo mi nie pasuje na telefon.
Czy my dostaliśmy naklejki?
Gdzie?
Dostaliśmy jakieś naklejki?
Nie, a czemu?
W ogóle nie dostaliśmy naklejek?
Nie ma.
Jak kiedyś oglądałem Wersow, to ona dorzucała naklejki.
Żartujesz?
Nie ma naklejek.
Weronika!
Daj naklejki.
No ale masz muffinkę. I moja ocena to taka, że ten dziennik jest na pierwszym miejscu, szalik tuż za nim, bo jest rewelacyjny, także bardzo go wam polecam. Czapki przejdzie, natomiast w moim akurat wykonaniu, w moim zamówieniu, no niestety wielki minus, bo nie było na 12. 11 się nie zmieściła, to jest mój błąd, ale samo etui jest bardzo kreatywnie zrobione. Ja jestem w szoku, że to tak zmienia kolor, w sensie ja nie byłam pewna, czy to chodzi o ciepło, czy o co, bo tak wiedziałam, że on niby zmienia, ale nie wiedziałam jak. Ogólnie to...
Mamy większy problem niż to.
Czemu?
Zobacz. Szoki mi się zgniotły.
Kitek.
Zgniotły się po prostu, usiadłem chyba na nich.
To nie siadaj na nich. No nieważne, a wy mi koniecznie napiszcie, która z tych rzeczy podoba wam się najbardziej oraz czy zamówiliście coś kiedyś ze sklepu Wersow i czy były kiedyś inne rzeczy bardziej różowe. Piszcie koniecznie, bo muszę się dowiedzieć. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Koniecznie zostawcie mi dużo kciuków w górę, subskrypcję.
Z dzwoneczkiem.
W komentarzu napiszcie koniecznie, w którym sklepie powinnam zrobić dalej zakupy. Team X? Ekipa? Czy może jeszcze w jakimś innym? Piszcie koniecznie, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!